Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. <clears throat> Dzisiaj przychodzę do Was z szafy. Kiedyś już Wam mówiłam, że będę więcej nagrywać w swojej szafie i zamierzam kontynuować pogadanki z szafy. I dzisiaj chciałabym podjąć taki temat emigracyjny, a mianowicie zazdrość na emigracji. Co Wy o tym myślicie? Jak wygląda na emigracji, jak wyglądają właśnie stosunki na emigracji polsko-polskie i czy jesteśmy wobec siebie zazdrośni? Czy zdarzyło Wam się, że ktoś Wam zazdrościł na tej emigracji, że na przykład dostaliście lepszą pracę, dostaliście awans, albo kupiliście sobie coś, bądź po prostu lepiej Wam się powodzi i macie lepszą emigrację, to znaczy wyjechaliście z Polski i żyjecie sobie tutaj na dobrym dość poziomie, nie macie żadnych takich większych problemów, jesteście zadowoleni, uśmiechnięci. I czy spotkaliście się wtedy właśnie z takimi osobami, które zaczęły Wam zazdrościć zwyczajnie i zaczęły, no i zaczęły podkopywać pod Wami, tak jak to się mówi, te dołki? I wiecie co? Często jest tak, że właśnie Polacy, kiedy, kiedy widzą, że komuś się lepiej powodzi, to wtedy zaczynają mówić, no tak, jemu się powodzi, bo na pewno on ma jakieś tam kontakty, nie wiadomo jakie, a być może coś tam innego dziwnego robi i dlatego jemu się powodzi, to jest raz. Druga sprawa, jeżeli się powodzi takiej osobie, no to wtedy też trochę ta osoba jest na uboczu, bo nie chcą też z taką osobą utrzymywać kontaktów, no bo lepiej taką osobę wtedy obgadywać, plotkować na jej temat, niż utrzymywać właśnie z taką osobą kontakty. I, i wtedy właśnie, kiedy widzą, że taka osoba sobie dobrze radzi, no to wtedy w tym kręgu emigracyjnym rozpoczyna się taki bojkot. Na przykład um, oni mają to, ale mogliby mieć więcej, albo na przykład mogliby lepiej mówić po niemiecku, a mówią gorzej, albo że tak na dobrą sprawę to nie mają wcale tak fajnie, no bo to i to. Także zawsze wtedy pojawiają się takie, takie właśnie, mm, pojawiają się wtedy takie nie do końca informacje prawdziwe na temat tych osób, bo Bo pojawia się ta zazdrość. Ta zazdrość niszczy po prostu wszelkiego rodzaju relacje. No i teraz e, oczywiście, że zazdrość jest i jej jakby nie jesteśmy w stanie usunąć, bo zazdrość pojawia się wtedy, kiedy my też chcielibyśmy coś mieć, kiedy patrzymy na przykład na życie takich osób i nam się wydaje, że oni mają tak cudowne życie i my też byśmy chcieli, my też pragniemy tego życia, ale że nam to nie wychodzi. Na przykład ta kobieta ma wspaniałego męża, ten mąż na przykład świetnie zarabia, mają świetny dom i wtedy te osoby w tym kręgu emigracyjnym myślą sobie, no tak, skoro oni mają tak cudownie, ja też bym to chciał albo chciała, też bym tak chciała. No więc wtedy pojawia się ta zazdrość i wtedy pojawia się, to na pewno nie może być tak cudownie, bo na pewno coś tam jest nie tak, więc trzeba, trzeba drążyć co, a jeżeli nic nie wynajdą, to wtedy coś wymyślą oczywiście na wasz temat, żeby, żeby pokazać, że oczywiście nie macie tak różowo, nie? Albo, albo na przykład kupiliście sobie dom i, i wydaliście te wasze pieniądze, oczywiście zapożyczyliście się, wzięliście kredyt i tak dalej, a wtedy na przykład pojawiają się takie, takie opinie, no tak, ale po co ci taki duży dom? Albo łe, kupiłe, kupiłeś sobie ten dom na przykład w takiej brzydkiej okolicy na przykład. Albo jeżeli ona jest ładna, ta okolica, no to gdzieś daleko na uboczu. Albo jeszcze coś innego wymyślą. Albo masz stary dom, ale kupiłeś stary, dobrze, kupiłeś ten dom, ale masz stary ten dom i, i mieszkasz teraz w takim starym domu. Także osoby, które zazdroszczą, to często właśnie, y, często też pokazują, pokazują tej drugiej stronie, że, że coś ma złego, żeby ta osoba się nie czuła taka zbyt pewnie, zbyt dobrze, no to wtedy trzeba pokazać, że coś jest tam nie tak, nie? Na przykład przyjdą do was w odwiedziny i powiedzą, no ale mógłbyś na przykład podłogę sobie zmienić, nie? Albo mógłbyś sobie nowe meble kupić, albo dlaczego remontu nie przeprowadziłeś jeszcze tego domu, nie? Także, także wtedy słyszymy takie różne uszczypliwe uwagi, nie? Albo, albo ten dom nie był tyle warty, żeby go za taką cenę kupić. Mogłeś sobie poczekać i kupić go później, nie?
Albo pytają się o pracę, a w pracy jest wszystko w porządku, <laughs> a w pracy jest wszystko w porządku, a jeszcze macie pracę? No bo już czekają, żeby tą pracę stracić najlepiej i żeby, i żeby powiedzieć, wiesz co, no nie mam pracy i, i teraz jestem na zasiłku, nie? Także nie wiem, skąd taka zazdrość się bierze, że jakby te osoby nie patrzą na swoje życie, na swój jakby swoją rodzinę i to, czego jakby chcą, bo jeżeli mają pracę, mają to mieszkanie, mają ten dom, nawet jeżeli wynajmują, bo w Niemczech na przykład jest powszechne, że ludzie wynajmują. Często się spotkałam z taką opinią, że, on, że te osoby nawet nie chcą kupować żadnej nieruchomości, bo uważają, że wolą sobie wydać pieniądze na coś innego, a, a skoro nie mają tyle pieniędzy, żeby kupić za gotówkę, to nie chcą brać kredytu i im jest dobrze na wynajętym, także mają fajny kontrakt podpisany z osobami, właśnie właścicielami danej nieruchomości i są zadowolone, te osoby sobie tak żyją. Więc wcale też nie jest powiedziane, że to każdy musi mieć jakąś tam nieruchomość. Ale właśnie nie wiem, skąd się bierze ta zazdrość. Na przykład jeżeli widzą, że osobie się lepiej troszkę powodzi, albo osoba miała jakiś pomysł, na przykład założyła swoją, swój jakiś tam biznes i, i działa na terenie Niemiec i oczywiście też mogą przyjść Polacy do tej osoby i oczywiście ta osoba też się ogłasza na przykład na różnych forach internetowych, że prowadzi taki taki biznes, zapraszam Was serdecznie, drodzy Polacy, przyjdźcie do mnie. A potem na przykład często się też tak zdarza, że przyjdzie jedna osoba, druga, a potem zaczyna mówić. No ale wiesz, to tak nie do końca, nie? No dobrze, no prowadzi ten biznes, ale ta usługa to jest taka nie do końca. I wcale nie wiem, czy drugi raz pójdę, nie? I wtedy, i wtedy na przykład albo coś wypisują na tych forach, nie? Bo na przykład y, zaczynają właśnie się jakieś tam plotki na temat danej osoby i wtedy zaczynają wypisywać, że wiesz co, ty to lepiej tam nie idź, bo, bo ta osoba to nie jest taka do końca dobra, albo zaczynają na siebie wzajemnie nasyłać różne właśnie instytucje. No więc no są takie różne hece, takie sytuacje, że czasami jak się słyszy, jakie historie ludzie mają i jakie po prostu opowiadają, co ich spotkało na emigracji, to się włos na głowie jeży, że, że jesteśmy do czegoś takiego zdolni. Że jesteśmy zdolni do tego, żeby donosić na siebie nawzajem za to, bo ktoś sobie, bo ktoś ma na przykład lepszą pracę, bo komuś się lepiej powodzi, bo ktoś sobie założył jakąś firmę.
I wtedy szybko trzeba zadziałać, żeby tej osobie już nie było tak dobrze, żeby już nie było tak różowo i, i wtedy właśnie różnymi sposobami się do tego dochodzi. Albo przez plotki, albo przez właśnie zawiadomienie odpowiednich instytucji, że coś tam jest nie tak, albo właśnie takimi różnymi komentarzami. Jak się widzicie, to wtedy jakieś uszczypliwe komentarze są na wasz temat, typu, że właśnie coś tam macie niedokładnie zrobione, albo moglibyście sobie coś lepszego kupić, bo macie coś tam gorszego. No po prostu coś, albo właśnie na temat waszego języka, że no ale ten twój język niemiecki na przykład to nie jest taki na wysokich lotów, nie? I wtedy właśnie w taki czuły punkt trzeba taką osobę uderzyć i żeby pokazać, żeby ona tam za wysoko gdzieś tam nie pofrunęła, tylko trzeba ją szybko tak z, szybko trzeba tą osobę tak sprowadzić na ziemię, więc wtedy słyszymy na swój temat, że no jesteśmy no po prostu tacy, jesteśmy źli we wszystkim, no i w ogóle wszystko dookoła mamy takie złe i tak dalej, bo, bo te osoby po prostu zazdroszczą zwyczajnie, zazdroszczą tego, co mamy i zazdroszczą to, do czego doszliśmy i wymyślają różne rzeczy i po prostu powodują, żebyśmy my się źle czuli z tym. Czy jest na to w ogóle jakiś złoty środek, żeby tak nie było? Tak zastanawiałam się, czy, czy coś takiego istnieje, taki złoty środek, żeby, żeby nie było tej, tej zazdrości, żebyśmy byli bardziej właśnie uprzejmi do siebie, ale wydaje mi się, że to nie jest możliwe, dlatego że jesteśmy, jesteśmy na różnych poziomach i żyjemy na różnych poziomach też, więc jeżeli komuś się troszkę lepiej powodzi, no to wtedy automatycznie z, zewsząd pojawia się ta zazdrość i, i starają się właśnie te osoby wtedy w jakiś sposób tam dokuczyć, albo umniejszyć nam, albo, albo coś o nas opowiadać i wtedy automatycznie no my się też źle czujemy z tym. A, a czy te osoby się czują dobrze? No nie wiem. Nie wiem, czy się dobrze czują, jeżeli plotkują na temat innych właśnie osób i nie dają po prostu żyć, bo mi się wydaje, że jeżeli chcecie mieć dobrze w życiu, no to po prostu trzeba działać, trzeba, trzeba myśleć, co sprawia nam przyjemność i starać się do tego dążyć, że, żebyśmy robili właśnie to, co sprawia nam przyjemność. Jeżeli oczywiście istnieje taka szansa, to należy to robić. I mi się wydaje, że, że to jest właśnie najważniejsze, żebyśmy byli szczęśliwi po prostu.
A jeżeli jesteście i żyjecie na tej emigracji, staracie się w jakiś tam sposób odnajdywać na niej, jednemu jest łatwiej, drugiemu jest trudniej. Ale wydaje mi się, że jeżeli będziemy do siebie też dobrze nastawieni, właśnie będziemy przynajmniej się starali za bardzo nie zazdrościć drugiej osobie, tylko wspierać tą osobę. Też między Polakami jest duża konkurencja i często też pytają się, a jaki masz samochód, bo ja mam taki, albo na przykład zaczynają mówić, no tak, twój to jest taki byle jaki, <laughs> mój jest lepszy, właśnie, albo lepszą pracę mam, albo na przykład to wiem lepiej, tamto wiem lepiej, lepiej mówię po niemiecku, korygowanie na przykład częste, w ogóle wszystko jakby korygowane, wszystko korygowane, bo obojętnie co byście zrobili, to takie osoby, które bardzo zazdroszczą, to często starają się za wszelką cenę pokazać wam, jacy wy jesteście niedobrzy, jak wam po prostu nie wychodzi. I te wasze rzeczy, które wy, które myślicie, że już wam się udało, że już coś osiągnęliście, że już osiągnęliście coś, jakiś tam malutki, malutki kawałeczek, ale że jesteście troszkę wyżej, to, to te osoby, które wam zazdroszczą, potrafią bardzo szybko zniszczyć to. Bardzo szybko. Po prostu jednym słowem potrafią powiedzieć, że to macie źle, tamto macie źle i, i wy przestajecie po prostu wierzyć w siebie. Przestajecie wierzyć w siebie i, i nawet często jest tak, że dużo ludzi tak się zniechęca, że na przykład zamykają swoje biznesy i, i po prostu potem w ogóle wchodzą w inną drogę, nie? Bo tak się zniechęcają, a wcześniej takie pełne energii, na przykład otwierały swój biznes, takie były zadowolone, ogłaszały się na przykład na tych forach internetowych różnego rodzaju i pisały na przykład, nie wiem, zajmuję się fotografią, albo prowadzę jakiś sklepik, albo sprzedaję jakieś ubrania i zachęcały, przychodźcie, odwiedzajcie mnie, albo prowadzę restaurację, przychodźcie do mnie, odwiedzajcie, jestem Polką, możecie przyjść do mnie, Polacy. A, a potem właśnie przychodzi taka szara rzeczywistość, bo się okazuje, że ta zazdrość tak, tak ogarnia niektórych ludzi, że, że zaczynają podkopywać pod wami, kopią te dołki, żebyście tam wpadli, żebyście w ogóle nigdy nie wyszli z tego dołka. Także żebyście nie byli gdzieś tam za wysoko, bo możecie być albo niżej, albo na tym samym <laughs> poziomie, ale nie wyżej.
No i to jest trochę takie smutne, bo, bo dużo jest fajnych, mądrych osób, które, które miały swoje marzenia albo mają swoje marzenia i zwyczajnie chcą je realizować. I właśnie emigracja często pokazuje nam, że jesteśmy w czymś dobrzy i że to jest nasza droga i że możecie właśnie to rozwijać, to co macie, tą zaletę w sobie, możecie ją rozwijać i możecie na niej zarabiać też. I to jest właśnie fajne, że, że właśnie ta emigracja się do tego może przyczynić. Tylko więcej życzliwości od osób tej samej narodowości, czyli od Polaków, od tych swoich Polaków, od tych, tak jak my myślimy, że to są te osoby takie bliskie sercu, to właśnie gdybyśmy mieli więcej takiej życzliwości, gdybyśmy się wspierali, bo na przykład jeżeli jest restauracja jakaś tam polska otwarta, no to fajnie by było pojechać, żebyśmy Polacy też odwiedzali taką restaurację i wspierali, wspierali nas właśnie w, tych, w tym rozwoju, żeby, żeby ta osoba mogła się rozwijać. Albo, nie wiem, właśnie fotografię, ktoś, ktoś na przykład otworzył sobie na przykład firmę fotograficzną i, i się ogłasza, że robi jakąś tam, robi jakieś tam sesje właśnie zdjęciowe, to jeżeli chcecie wziąć udział w takiej sesji i macie do wyboru, no to też możecie wesprzeć taką osobę i, i też możecie właśnie pokazać, jestem tu, bo chcę skorzystać z twoich usług, bo, bo ty przyjechałaś tutaj, czy przyjechałeś tutaj do, do, do tego kraju, do Niemiec na przykład, i ja chcę cię wesprzeć, żebyś, żebyś mogła zarobić po prostu pieniądze, a nie przez zazdrość pójdę zupełnie gdzie indziej, bo tylko, tylko dlatego, bo, bo nie chcę, żebyś ty zarobiła, nie? Bądź zarobił. Także ciekawa jestem, co wy o tym myślicie. Co myślicie o tej zazdrości? Czy doświadczyliście takiej zazdrości na swoim przykładzie? Jeżeli tak, to koniecznie o tym piszcie. Jestem ciekawa. I czy macie w ogóle jakieś rozwiązania? Czy myślicie, że możemy jakoś wpłynąć, żeby było mniej tej zazdrości na emigracji? Czy możemy być bardziej życzliwi dla siebie? I jeżeli na przykład taka osoba potrzebuje pomocy, załóżmy w urzędzie, to możemy pomóc takiej osobie i nie będziemy się wywyższać, że a, bo ty nic nie wiesz, tyle lat mieszkasz w, na przykład w Niemczech, a nie potrafisz jeszcze tego i tego załatwić.
No, także wydaje mi się, że fajnie by było, gdy, gdybyśmy my, Polacy, właśnie wspierali siebie i byli dla siebie bardziej życzliwi. No i żebyśmy nie musieli się obawiać, że jak usłyszymy gdzieś polską mowę, że trzeba uciekać przed tymi osobami, tylko żebyśmy radośnie mogli podejść do tej osoby, przywitać się i, i powiedzieć: miło mi usłyszeć, że jest tu koło mnie też jakiś Polak. No właśnie. Także myślę, że tym akcentem zakończę tą pogadankę króciutką z szafy mojej. No i oczywiście zapraszam Was na następny filmik. Przychodźcie do mnie, bo mnie to bardzo raduje, bardzo się cieszę, jeżeli jesteście. Także przychodźcie do mnie, oczywiście zostawiajcie ślad po sobie, zostawiajcie komentarz, zostawiajcie lajka i jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!